Rozbij solne stalagmity, żebym mógł wyjść. Nareszcie jesteś. Po tylu latach. To demon. Demon. Czerwony mur. Ciągle. A, on ciągle tu jest. A, a, już prawie. A, a, prawie. Przejął kontrolę. A, pośpiesz się.
Reinald.
Tak, ale tracę siły. Mur próbuje przejąć moje ciało. Uwięziłem nas w tej komnacie. A sól, rozumiesz? Nie mógł się wydostać.
Hmm. Pomieszczenie wykute w apotropajonie antydemonicznym. Sprytnie.
Ale on ciągle we mnie jest. Od tak dawna. Pomóż mi, bracie. Daj mi eliksir. Wyrzucę go z siebie.
Znalazłem twoje listy do Lamberta. Przykro mi, że cię zdradził. Może wszystko skończyłoby się szczęśliwie, gdyby z Czerwonym Morem walczyło dwóch Wiedźminów.
Tak. Byłem głupcem, ale to już przeszłość. Lambert nigdy nie zasługiwał na moje zaufanie.
Chętnie mu to przekażę, gdy się tylko zobaczymy. Bo tak się składa, że twój przyjaciel miał na imię Osmund.
Myślisz, że możesz ze mnie kpić?
Nie. Myślę, że nie rozmawiam w tej chwili z Reinaldem.
Niezły blef, ale nie jestem taki głupi.
Nie rozumiesz? On przejmie moje ciało. Zabije ciebie i wszystkich, którzy... Teraz zniszcz go! Wypij eliksir, dokończ, co zacząłem!
Dokończę, Reinald. Wytrzymaj jeszcze trochę. Nie wyjdziesz z tej kopalni.
Wyjdę! Jesteś słabszy niż tamten. Najpierw cię zabiję, a potem wleję się w twoje ciało.
Czas rozprawić się z Czerwonym Morem.
Reinald nie żyje od dziesięcioleci, ale ciało się nie rozłożyło. To pewnie zasługa demona. Dziwne, nigdy nie widziałem takiej zbroi. A medalion przedstawia głowę wilka, ale jest płaski.
Wreszcie Osmund przysłał kogoś. Bogom niech będą dzięki. Jeśli jeszcze obchodzi ich ten zasrany padł i tobie. Oczywiście. Nie mogę uwierzyć, że już go tu nie ma. Były takie chwile, kiedy nie wiedziałem już, czy jestem Reinaldem, czy Czerwonym Morem.
Cała przyjemność po mojej stronie, ale nie przysłał mnie Osmund, tylko kapłan Wiecznego Ognia. Jak to się stało, że skończyłeś uwięziony z Czerwonym Morem?
Sekciarze chcieli, żebym pozbył się demona zarazy. A gdy tylko pojawiły się pierwsze oznaki opętania, zamknęli mnie w kopalni. Mogli chociaż przysłać egzorcystę, powiadomić cech, cokolwiek. I jeszcze te... te trupy w korytarzach, porzucone na chwałę wiecznego ognia.
Tak, widziałem. Demon zarazy miał szczęście, że tu wszedłeś. Wiedźmiński immunitet na choroby sprawił, że jego obecność nie zniszczyła twojego ciała.
Cholerna ironia losu. Musiałem skupić całą swoją wolę, żeby nie dać mu uciec, póki nie uwięziłem nas w solnej jaskini. Wcześniej opętywał chorych, ale jego istota szybko ich deformowała. Pozmieniali się we wściekłe bestie, które nie mogły umrzeć.
Te wszystkie pochodnie, głosy, to nie byłeś ty?
<laughs> Jeszcze pytasz? Mur chciał cię tu zwabić i oszukać. A ja byłem zbyt zmęczony, żeby w ogóle zauważyć twoją obecność. Przynajmniej na początku.
Kim właściwie jesteś? Nosiłeś medalion z głową wilka, ale inny niż mój.
A co w tym dziwnego? Sam zaprojektowałem oryginalny wzór i sam go zrobiłem. Jak każdy w Kaer Morhen.
Gratuluję zdolności manualnych. Ja swojego nie zrobiłem. Dostałem go od mistrza, jak każdy w Kaer Morhen. Może za twoich czasów wyglądało to inaczej. Właściwie w którym roku przyjechałeś do Diablego Dołu?
Hmm. W dziewięćset siedemdziesiątym, a, a może osiemdziesiątym. A nie wiem, psiakrew. Moje wspomnienia są jak za mgłą.
Reinald, to było ponad trzysta lat temu.
Co? Nie, niemożliwe, nie, nie, niemożliwe. Nie, nie, nie! Przecież kogoś by przysłali. Najwyżej pięć, dziesięć lat po moim zaginięciu. Osmund, Osmund by mnie znalazł. Kurwa.
Przykro mi. Wcześniej Czerwony Mur próbował podszyć się pod Wiedźmina. Skąd mogę mieć pewność, że tym razem rozmawiam z Reinaldem?
Zapytaj mnie o coś, o czym powinien wiedzieć tylko wilk i miejmy to za sobą.
Na pewno pochodzisz ze szkoły wilka? Twoja zbroja trochę przypomina tę z Kaer Morhen, ale ten kolor, ćwieki i pionowe pasy.
W siedliszczu ciągle podrzucali mi sprzęt. Mówili, że czego się nie dotknę, zmienia się w złoto. Ulepszałem zbroję na szlaku. To miał być prototyp dla całej szkoły. Ale nie zdążyłem nic z tym zrobić.
Tak zupełnie sam? I jeszcze bez warsztatu? Minąłeś się z powołaniem. Powinieneś był zostać płatnerzem albo chociaż krawcem.
Osmund też spisywał jakieś pomysły na ulepszenie tego pancerza. Mieliśmy obgadać je razem w Kaer Morhen.
Masz jakiś dowód na potwierdzenie twoich słów?
Przeszukaj moje ciało. W lewej kieszeni znajdziesz schematy. Możesz się sobie zatrzymać.
Uwolniłem cię, ale wydajesz się niestabilny. Muszę się upewnić, że zaznasz spokoju.
Więc zachowasz się jak wiedźmin, który spotkał brata w potrzebie. I nie pozwolisz, żebym został upiorem. Hmm? Pomożesz mi zamknąć moje sprawy.
Albo spalę twoje ciało na stosie pogrzebowym, jak należy.
A ja mam odejść niepogodzony ze światem, co? W bólu i pieprzonej goryczy? Ha, tego mi życzysz, braciszku z Kaer Morhen? Powiedziałeś, że przysłał cię kapłan. Hmm. Przyprowadź go tu. Chcę z nim porozmawiać.
Niech będzie, ale to ma być tylko rozmowa, nic więcej.
Daruj sobie tę aluzję. Nie mam złych zamiarów. A nawet gdybym miał... Wiesz, jak szybko się mnie pozbyć, prawda?
Dobrze, pójdę po kapłana.
Nie rozumiem. Jak, jak mogli na to pozwolić? Te wszystkie ciała. Krew. Nie. Nie, nie miałem pojęcia. Re... Reinald. Słyszałem, ile wycierpiałeś. Myślałem, że mogę ci pomóc. Ale jak wynagrodzić coś... coś takiego? Jestem tylko skromnym diakonem.
Skromny diakon czy hierarcha, jeden pies. Trzeba być zbrodniarzem albo hipokrytą, żeby zostać kapłanem Wiecznego Ognia.
Znalazłem tu ciało kapłana, który wolał dać się uwięzić z chorymi, niż opuścić ich w godzinie śmierci. To zbrodniarz czy hipokryta?
A kto go uwięził, co? Może gule, hm? Albo Czerwony Mur? A może, no nie wiem, może inni cholerni kapłani Wiecznego Ognia?
Popatrz na niego. Przecież to jeszcze dzieciak. Jakie zbrodnie mógł popełnić? Przekręcił zwrotkę hymnu? Zapomniał o poście? Dał się uwieść hipokrytom. To jego jedyna wina.
Bo przeor mówił... Ach! To wszystko nie tak! Słuchałem ich całe życie, ale jak mam im ufać po tym wszystkim? Kościół miał chronić ludzi, przynosić nadzieję, ale po tym, co tu widziałem, co ja mam teraz zrobić? Jak... jak żyć?
Świetnie. Kryzys wiary. To chwila słabości czy szczery żal? Hm? Co zrobisz ze swoją wiedzą, kiedy wyjdziesz z tej kopalni, co?
Czego właściwie chcesz? Jesteś bohaterem, powstrzymałeś katastrofę. Co może sprawić, abyś pogodził się ze swoim losem?
<laughs> Bohaterem. Wiesz, kiedyś obchodziło mnie większe dobro. Byłem młody, mogłem o nie walczyć, ale teraz jestem po prostu zmęczony. Nie mam siły ani chęci, żeby dyskutować o filozofii, ani cieszyć się szczęściem ocalonych. To nie oni musieli cierpieć przez trzysta lat.
Wiesz, kto teraz jest młody i gotowy do walki o większe dobro? Aby czynić dobro, nie trzeba należeć do instytucji. Ty też nie musisz.
Tak. Tak, masz rację. Koniec. Nie wracam do Novigradu. Może mógłbym zmienić to miejsce w lecznicę. I hospicjum. Tym razem prawdziwe. Wstąpiłem do kościoła, żeby służyć ludziom, a nie hierarchom.
Co, co ja robię? Oparłem się demonowi moru, a nie umiem odpuścić temu chłopakowi? Jakby nienawiść trzymała mnie przy zdrowych zmysłach.
Może tak było, ale to już przeszłość. Liczy się to, co zrobisz tu i teraz.
Twoja walka nie pójdzie na marne, przysięgam. Odejdę z kościoła i zrobię z tego grobowca oazę życia. W twoim imieniu.
Zmieniłeś coś, Reinald. Coś i kogoś. Co ty na to?
Z tym moim imieniem to nie przesadzajmy. Jestem tylko Wiedźminem, nie bratem miłosierdzia. I chyba lepiej, żeby tak zostało.
To koniec. Powinniśmy stąd iść.
Na wieczny ogień. Ech. To znaczy, wiem, co muszę zrobić. Ale niełatwo wyrzucić z siebie dwadzieścia lat budowania wizji świata. Proszę, twoja nagroda. Dziękuję za... za pomoc.
Może wcale nie musisz wyrzucać wszystkiego. Fragmenty księgi, które przytaczałeś, brzmiały sensownie.
Tak uważasz? No, może i tak. Może... Może wieczny ogień jest tam, gdzie jeszcze go nie szukałem.
Bywaj, były diakonie. Owocnych poszukiwań. A gdy